Znany przyznaje się, że ma, miał depresję i w związku z tym ludzie mają troszkę więcej empatii do tej osoby, zrozumienia, jest jej ciężko, fajnie. Bardzo się cieszę, że tak jest i super, że dożyliśmy tych czasów, ale w tym jest cały czas pewne, pewna niedojrzałość rozumienia kondycji ludzkiej, bo dużo bezpieczniej jest zakładać, że wszystkim jest ciężko i wszyscy mają problemy i nawet jako czysty eksperyment myślowy powiedzieć sobie, co jeśli wszyscy mają depresję. Bo może to jest bliższe prawdy niż to, w co normalnie się wierzy. Na przykład w show biznesie, nie? To często są ludzie najlepiej uciekający przed swoimi problemami, a nie najlepiej je rozwiązujący. I żyjemy w takim trochę kulcie e, udawanego sukcesu, nie? No ale to wszystko wiecie. Także fajnie by było, może wtedy będziemy żyć w świecie, w którym media będą pisać: ej, z tą osobą wszystko jest okej, a wszyscy <laughs> powiedzą: wow, ale to jest ciekawe, co za clickbait. No ja tak robię od pewnego czasu i niektórzy od tego momentu dopiero uważają mnie za pojebanego.